Stajemy sobie przy ścianie, ręce na wysokości barków, troszkę dalej od ściany. Uginamy kolano, palce zadarte, uwaga, żeby nie uderzyć się, proste plecy i 20 energicznych wymachów nogi w tył. I 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 19 i 20. Zmieniamy nogę. Troszkę dalej od ściany, proste plecy i ruszamy. Zadarte palce, też 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.